Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj dzionek rozpoczął się bardzo dobrze, nawet całkiem, całkiem fajnie wstało mi się. Słuchajcie, noga mnie nie bolała. Ja nie wiem, to reiki chyba działa, to jest bardzo dziwne, to są jakieś energie i po prostu to tak bardzo dziwnie wyglądało, bo w takim malutkim pokoiku ona i ten jej mąż siedzą i tam trzymają ręce gdzieś na mnie, obracają, potem ja się obracam, nie oni mnie, tylko ja się obracam i też trzymają te ręce, za przeproszeniem ten facet gdzieś mi ręce na tyłku trzyma i tak dalej, nie? Ale słuchajcie, dzisiaj wstałam i ta noga mnie nie boli, a mnie zawsze tak kolano łupie. Zwłaszcza z rana. Ciekawe, ciekawe. Jadę właśnie do banku załatwiać kredycik na samochodzik. Wczoraj oglądałam, bardzo dobrze mi się jechało. A oczywiście tak się jakoś zdenerwowałam, bo nigdy nie kupowałam od kogoś w ten sposób samochodu prywatnie, że w ogóle nawet drzwi z tyłu nie otworzyłam, ani bagażnika, ani klapy, ani maski, ani nic po prostu. No po prostu dla mnie tylko było ważne, że czy mi się wygodnie siedzi. Wygodnie mi się siedziało. Także dzisiaj jedziemy oglądać samochodzik u mechanika i po prostu mechanik mi wszystko sprawdzi i mi powie, co i jak jest. A wiecie, to nie jest nowy samochód, on ma 11 lat, także ja nie oczekuję, że tam wszystko będzie ładnie i elegancko wyglądało w środku, także ja się już tam nie będę o to przyczepiać, on ma jechać, a nie wyglądać. No, także słuchajcie, jadę teraz pozałatwiać różne dokumenty. No i zobaczymy, co będzie dalej. Widzicie, Laloni, Katloni mój, tu biedaczka, no, zobaczyła psa przed chwilą i normalnie tak chciała do niego pobiec, nie patrząc w ogóle, że to ulica jest zaraz. No, dobra, jedziemy. <laughs> Co za suczka, suczka! A może sucz? Zostaw tego misia. No zostaw misia. Katla, do prania miś idzie. No, dzisiaj właśnie kupiłam dla Katli misia. Będę z nim walczyć teraz. Muszę go zszyć, ma dziurkę. W sklepie z używanymi rzeczami. Widzicie, taki duży, fajny misiek. Mało tego, jakby za mało było mi szczegółów, to musiałam sobie dobrać, słuchajcie, tu w siatce mam. Może ja postawię tą kamerę, to będzie lepiej. Opowiem od razu, że dzisiaj załatwiłam wszystko, co miałam załatwić odnośnie przepisania samochodu, w sensie, że dokumenty sobie przywiozłam, bo jeszcze go nie oglądałam na przeglądzie, bo ja na 17 jest po 15, teraz jadę na przegląd samochodu. Mechanik po prostu powie, co jest ewentualnie zepsute. Zobaczcie, co ja mam.
Boże, wyślij mnie i normalnie wyślij mnie, no. No pojechałam do sklepu z używanymi rzeczami i mówię do mojej mamy, ja nie chcę wchodzić, bo ja znowu coś kupię. Nie, nic nie kupisz. No jak nic nie kupię, jak wchodzę i już mam. Chciałam kupić właśnie te korale, takie plastikowe. Takie śmieszne. Czasami, wiecie, coś założyć fajnie, nie? No i się okazało, że trzeba cały ten wieniec korali wziąć. No to wziąłam, o tu jeszcze jakieś z okularami. Później wam pokażę, co tu jest, bo ja sama jeszcze nie muszę to sobie umyć. Miś do pralki, już pies porwał misia. Czekajcie, co jeszcze ciekawego kupiłam, żeby wam pokazać? Chyba nic, bo naprawdę starałam się nie wydać. A, dywan. Starałam się nie wydać pieniędzy i wydałam, bo kupiłam dywan, słuchajcie, właśnie też używany dywan. Już, o, tu w korytarzyku moim jestem. Tu właśnie stoi mój dywan. Nie jest wysoki, nic za bardzo zniszczony nie jest, to jest po prostu zakurzony, trzeba go wyprać. Ja tu już mam wprawę w praniu dywanów. Ostatnio sobie kupiłam właśnie też dywan i też go prałam, także nie ma problemu z tym jak dla mnie. Porządny, fajny dywan jest. Muszę zobaczyć, z czego to jest w ogóle zrobione, jak to prać. Przeczytam sobie, dzisiaj nie mam czasu na to. Więc jadę oglądać samochód na godzinę 17. On pojedzie do mechanika. Mechanik sprawdzi, czy wszystko działa, czy nie. O, ten X tutaj to jest dla takich, co przychodzą, żeby zauważyli, że to jest szkło, ale to miałam zdjąć, bo to było w czasie przeprowadzki. Słuchajcie, mogę wam pokazać, tu mam moje kosmetyki najróżniejsze. No, trochę tego jest. Tu mam też jakieś pierdzioły w mojej szafie. Muszę to poukładać, na razie tylko tak sobie segreguję, gdzie co ma być. Bo najlepsze składowisko to mam tutaj. Widzicie? Tu mam istny magazyn, po prostu jest duży magazyn. I to tak właśnie u mnie wygląda, że nawet na pralce jest też magazyn. O, tu jest też magazyn, ponieważ ja właśnie już jestem przy zużyciu tych proszków, a te płyny, co kupiłam z półtora miesiąca temu, tu moje te zmiękczające. No i oczywiście ten z Aloesu. No powiem, jest naprawdę zajebisty. Naprawdę fajny jest. A moje buty zabłocone, tu mamy zlew. Zlew taki, nie wiem do czego to jest. No po prostu taki do mycia, do jak się podłogę myje czy coś, nie? Także właśnie taki zlew i buty sobie też czekają w kolejce z błota, żeby je umyć, bo chyba w nich teraz już nie pochodzę, bo już się zrobiło u nas ciepło. Przyjemnie. Letnio. 21 kwietnia, pierwszy dzień lata. Dzisiaj mamy 14 i wszyscy są pełni optymistycznie. O Jezus, biedne laloni, no.
No co ona tu zrobiła? Zobaczcie. Zrobił leloni, nie może przejść. Tu się zaklinował pies, no. No, zaklinował się pies. No dobra, słuchajcie. Ja to wgram już teraz. Nie lubię długich filmików. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam na następny. Zobaczycie, co dalej z samochodem. Na razie, pa pa.